Witam wszystkich. Proszę o zajęcie miejsc. Witam wszystkich na drugiej części pierwszej sesji Rady Miasta Olsztyna w kadencji 2010-2014. Witam panią poseł Iwonę Arendt. Witam Państwa radnych, witam prezydenta elekta, witam wszystkich zaproszonych gości. Proszę Państwa, dzisiejsza sesja jest częścią tej, która odbyła się wcześniej. Otrzymaliście Państwo zaproszenia, informację, że sesja będzie dzielona na dwie części. W pierwotnej wersji miały być wysyłane ponowne zaproszenia i z programem na piśmie, ale zdecydowaliśmy, że ta informacja była wystarczająca. Upewniłem się jeszcze, że Biuro Rady Miasta telefonicznie skutecznie zawiadomiło wszystkich Państwa o dzisiejszym posiedzeniu. Program dzisiejszej sesji w sensie punktów jest stosunkowo skromny, bo zawiera dwie pozycje: wybór przewodniczącego Rady Miasta i wybór wiceprzewodniczących, czyli prezydium Rady Miasta. Tak, słucham. Proszę do mikrofonu.
Chciałabym zgłosić na tą bardzo zaszczytną funkcję w naszej Radzie, na stanowisko, na funkcję przewodniczącego Rady Miasta mojego klubowego kolegę Jana Tandyraka. Jan Tandyrak urodził się 21 grudnia 1964 roku w Opocznie. Jest absolwentem Akademii Rolniczo-Technicznej. Zawodowo jest przedsiębiorcą, restauratorem. W latach 2006-2008 pełnił funkcję radnego Rady Miasta, przewodniczącego klubu Platformy Obywatelskiej. Aktualnie pełni funkcję przewodniczącego struktur miejskich Platformy Obywatelskiej w mieście. Jestem przekonana, że nadaje się absolutnie na to stanowisko. Dlatego zgłaszam tę kandydaturę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pan radny Jan Tandyrak wyraża zgodę? Czy pan radny chciałby jeszcze coś dodać w ramach autoprezentacji do tego, co powiedziała pani radna? Dziękuję. Czy są następne kandydatury? Nie widzę. Zamykam listę kandydatów. Proszę o przegłosowanie zamknięcia listy. Kto jest za? Sekretarze? 24. Zatem jednomyślnie, jednogłośnie. Dziękuję.
Funkcja przewodniczącego Rady Miasta jest funkcją zaszczytną, ale przede wszystkim na niej spoczywa obowiązek dobrej pracy ze wszystkimi radnymi. Nie tylko z klubami, ale ze wszystkimi radnymi. Jeśli będę takim przewodniczącym, jeśli mi obdarzycie zaufaniem, to taką współpracę gwarantuję. Chciałbym, żeby to było stanowisko apolityczne i będę robił wszystko, żeby takim właśnie było.
Czy stanowisko to jest bardzo polityczne, tylko że pan będzie mógł jako, korzystając z tej funkcji, jakby wyłączyć się z takiej bieżącej polityki i dostrzegać też i opozycję, i ewentualnie tych radnych, którzy będą mieli jakieś uwagi. Czy...
Wszystko zależy od punktu widzenia. Uważam, że stanowisko przewodniczącego Rady Miasta powinno być stanowiskiem apolitycznym i powinno szanować wszystkie opcje, które są reprezentowane w Radzie Miasta.
Dziękujemy. Zapytać, jeśli można, jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję. Słucham, panie radny Raczkiewicz. Proszę do mikrofonu. A, pan Jerzy Schmidt, proszę bardzo.
Czy w związku z tym zapytam, ponieważ Pan mówi o tej apolityczności swojej funkcji, czy Pan w związku z tym zamierza zrezygnować z funkcji politycznych, jakie Pan w tej chwili wykonuje?
To są dwie niezwiązane ze sobą sprawy.
No dziękujemy. Zagłosujemy na 100%.
Dziękuję. Czy odpowiedź satysfakcjonuje panów radnych?
Jak najbardziej, panie przewodniczący.
Dziękuję.
Pragnę poinformować, że Komisja Skrutacyjna powierzyła mi funkcję jej przewodniczącego. Zgodnie z wolą pana przewodniczącego Bogdana Dżusa poinformuję Państwa o technicznej stronie wyborów. Otóż na karcie głosowania, którą Państwo otrzymują w tej chwili od członków komisji, znajduje się nazwisko kandydata. Znajduje się nazwisko kandydata i głosowanie polega na tym, że każdy z radnych, kto opowiada się za powierzeniem panu Janowi Tandyrakowi funkcji przewodniczącego naszej Rady, po prostu pozostawia jego nazwisko. W przeciwnym wypadku skreśla. Więc rzecz jest niezwykłej wprost prostoty. Pan Leszek Araszkiewicz, pani Halina Ciunel, pan Zbigniew Dąbkowski, pan Bogdan Dżus, pan Paweł Eisenberg.
Natomiast dla pozostałych Państwa ogłaszam kolejne 5 minut przerwy. Skrutacyjnej o odczytanie protokołu z wyboru przewodniczącego Rady Miasta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Komisja skrutacyjna w znanym nam składzie stwierdziła, że w chwili zarządzenia głosowania na sesji obecnych było 24 radnych, wydano tyleż kart do głosowania, w tajnym głosowaniu wzięło udział 24 radnych, w tajnym głosowaniu w związku z tym nie wzięło udziału 0 radnych, głosów ważnych oddano 24 i za wyborem przewodniczącego Rady Miasta oddano 24 głosy za pana Jana Tandyraka.
Stwierdzam zatem, że pan Jan Tandyrak jednogłośnie, czyli 24 głosami, został wybrany przewodniczącym Rady Miasta Olsztyna. Gratuluję panu serdecznie tego wyboru.
Dziękuję, panie przewodniczący.
W imieniu wszystkich radnych chciałabym Ci, Janku, złożyć bardzo, naprawdę bardzo gorące i szczere gratulacje i wierzę, a nawet nie tylko wierzę, jestem przekonana, że to, co powiedziałeś dzisiaj, deklarując przed wyborem, że będziesz sprawował swoją funkcję ponadpartyjnie, jesteśmy o tym wszyscy przekonani.
Lekkie miłe zamieszanie, ale zaczekamy.
Życzymy Ci tego wszystkiego najlepszego.
Panie Przewodniczący, czy mogę powiedzieć słowo?
Panie przewodniczący, może za chwileczkę. Będzie pan przewodniczącym, kiedy przegłosujemy stosowną uchwałę. Rozumiem, że jesteśmy gotowi do kontynuacji. Ponieważ konieczne jest podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta, czytam treść tej uchwały, a następnie poddam pod głosowanie. Uchwała numer 1 rzymska łamana przez 1 arabską przez 10 Rady Miasta Olsztyn z dnia 9 grudnia 2010 roku w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta Olsztyna. I tu następuje podstawa prawna dosyć rozbudowana, nie będę czytał w całości. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania dokonano wyboru przewodniczącego Rady Miasta Olsztyna, którym został radny pan Jan Tandyrak. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję. Proszę sekretarzy Rady o przygotowanie się do liczenia. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem takiej uchwały?
Dziękuję. Jednogłośnie ogłaszam zatem, że pan Jan Tandyrak został wybrany przewodniczącym Rady Miasta Olsztyna. Poproszę pana Zbigniewa Dąbkowskiego, przewodniczącego Rady poprzedniej kadencji, o przekazanie nowo wybranemu przewodniczącemu Rady stosownych insygniów. Poproszę również nowo wybranego przewodniczącego, aby zbliżył tutaj do stołu prezydium. Gratuluję, panie przewodniczący, i proszę o zajęcie stosownego miejsca.
W pierwszych swoich słowach chciałbym podziękować wszystkim radnym, którzy zagłosowali za wyborem mojej osoby. Muszę przyznać, że ten łańcuch przewodniczącego Rady Miasta jest bardzo ciężki, natomiast funkcja urzędu, który mam nadzieję będę sprawował przez 4 lata, jest nie mniej odpowiedzialna i nie mniej ciężka. Myślę, że sobie z tym problemem przy waszej pomocy dam radę.